Dziękujemy bardzo Tomaszowi Wróblowi, który wrócił do gry i, i gra naprawdę nieźle. My popatrzmy na najciekawsze sytuacje, ich za dużo nie było. A jeśli już to w wykonaniu G K S-u Bełchatów, to jest ta wrzutka, którą próbował wykorzystać Da Silva, a skończyło się niecelnym strzałem Brazylijczyka.
No to była bardzo dobra.
Tu znów Da Silva bierze udział w tej akcji, Janusz Gol, też niezła wrzutka i próbował Żewłakow. To, co najgroźniejsze na razie stwarzają Bełchatowianie na skrzydłach, tego można się... Oglądamy najciekawsze fragmenty drugiej połowy. Zaczęło się od tego strzału Sebastiana Mili. Uchylił się tam jeszcze Sotirović. Z tym strzałem poradził sobie Budziłek, ale mobilizował swoich piłkarzy nadal Orest Lenczyk i to jest ten błąd w ustawieniu.
Teraz akcja bramkowa.
Nie wiem, gdzie się Lacic podział w ogóle.
Oni we dwóch, w dwójką zawodników zaatakowali tego, który miał piłkę i nie był, momentalnie bez asekuracji pozostał Marcin Gimondi.
O, teraz dopiero jest udział w tej akcji Mili, który dobrze zagrał do Gikiewicza. Ten później odegrał do Sotirowicza za łatwo. Myślę, Tanewski tutaj odpuścił Sotirowicza.
Tak, a tam Lacic wspólnie z Grześkiem Baranem chcieli doskoczyć do Mili i poszło podanie, które zgubiło
Cieszył się Sotirović, cieszył się również Gikiewicz.
drużynę Bełchatowa.
To najlepsza okazja na wyrównanie Bełchatowian.
Tak, strzał.
Strzał z dystansu Macieja Małkowskiego.
Potężne, potężne uderzenie i świetna interwencja. Naprawdę świetna interwencja.
Ale Kelemen ze strzałem Małkowskiego sobie poradził, a później jeszcze szansę Wrocławian.
Tak, to też stuprocentowa.
Tutaj przeszkodzili sobie Gikiewicz i Sotirović. Debiutujący w podstawowym składzie w meczu Ekstraklasy Budziłek. Dzisiaj myślę poprawny występ. Czasami może trochę lęku przy wychodzeniu do, do dośrodkowań na przedpolu, ale za gola absolutnie winić go nie można, a ładnie obronił później strzał Sotirowicza.
Oczywiście.
To strzał Mateusza Cetnarskiego, ale spokojnie obronił to uderzenie Marian Kelemen. A to jest sytuacja, kiedy nie było spalonego Sotirović.
Dwóch Sotirović.
No i tutaj akurat Budziłek interweniował skutecznie. Vuk Sotirović po raz kolejny, myślę, pokazał, jak ważnym jest zawodnikiem i, i dobrze i dla niego, i dla, dla Śląska, że wyjaśnili sobie wszystkie nieporozumienia z Orestem Lenczykiem.
Tak, w sytuacji, w jakiej w pewnym momencie znalazł, yy, znalazła się drużyna, no to grzechem byłoby nie skorzystać z umiejętności takiego zawodnika.